No i co? Ona mi mówiła, że to jest chyba zmieniony właśnie magazyn. Czyli to, a tam będzie paręset metrów ten dalej. Ale to jest to, bo mówiła, że numer 11. No jest 11, są stojaki. To będzie ten magazyn. Dobra, tak żebym stanął i tu to rozładujemy. Trochę tu zastawiam, ale tu mam dzięki temu dużo miejsca na wózek. Na rozładowanie. Biorę się, cisza tu jak chyba przemysłówka jakaś. Patrzcie, jakie niebo. Uhuhu, jaki wschodzik. Dobra, sobie poodbijam tą resztę. Zanim ten przyjedzie, zanim co, to ja sobie już tu poodbijam te okna i tyle. I pędzimy. Dobra, tam to rozładowałem. Zostawiłem tego widlaka, bo ich jeszcze nie ma, to jest tylko parę metrów. Se tu podjadę, nie? Tu są te stojaki. I to gdzieś powinno być tutaj. Nie wiem, jak się ta firma, tu też pisze Rolix, no to jest właśnie ta firma, co Co mówią, że przenieśli magazyn, ale może tu obok jest ta druga firma. Stanę tu. Poczekam, jak co to się tam podjedzie i tyle, no bo co tu. Nie wiem, czy to nie będzie tamten magazyn. Ale poczekamy chwilę. Niech przyjadą, to się wszystkiego dowiemy. I co? Nie wiem, czy to jest ta firma, bo to jest inna nazwa, ale to też się mogło zmienić. Tu jeszcze jakieś magazyny. Idziemy po wózek zobaczyć. Może akurat przyjadą, jest za 10 siódma, na siódmą byli ugadani. No i ten chciał szybciej, żeby to rozładować u niego, bo no ma tylko tutaj dwa stojaczki. Więc dla mnie to bez różnicy, a będzie z głowy. No nic, czekamy. Tak bzyczy. Pierdziele, jak to ryczy. Ci z rana przyjedzie pod oknem, to masakra.
Ale ciężki rozładunek, ja nie mogę. Kurde, zastawiali mnie non stop, no masakra jakaś. Dobra, weźmy tego. Patrzcie, jak tu stawali, zresztą widzieliście to. Widzą, że tu rozładowuję, to tu poparkowali. O, patrz, jakim jeździ.
Masakra. Nie pomagali. A jeden stojak był tak ciężki, że ja go nie miałem dźwignąć. Nie umiałem go wyciągnąć w ogóle. Dobra, ruszamy. No przerąbany był ten rozładunek, powiem szczerze. Nic, dzwoniłem, pisałem do spedycji, nic się nie odzywają. Piszę, czy stojaki brać, czy co. Zero odzewu, nie wiem, jadę. Dzwonisz, piszesz, pytasz, nikt się nie odzywa, żeby później nie było pretensji. Jadę w stronę domu, bo nie ma czasu, jest środa. Zanim dojedziemy 1000, 1600 kilometrów, no to jest co dymać, jest co dymać.
It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude. It's always about you, you, you. Always about you, you. It's always about you, you, you. I think it's so rude.
Dobra, jeszcze 2 minuty pauzy. Jedziemy, właśnie miałem telefon, że dostałem mandat z Włoch. Mandat ten jest z października, czyli 9 miesięcy temu. Nie wiem gdzie, bo nie umiem mi sprawdzić. Przekroczyłem o 10 km i mandat przyszedł 370 euro. Chyba że będzie zapłacone do 5 dni, to 270 euro.
Na firmie mi pomogą, bo powiedział, ogarnął mi to, żebym napisał takiego szybkiego SMS-a i mi to po prostu później potrącą, ale już to zrobią przelew, żeby było te 100 euro mniej, ale 370 euro. To jest, znaczy 270 pójdzie, no ale to człowiek jeździ, zapierdziela o 10 kilometrów. Ja nie wiem gdzie, bo staram się jeździć w miarę tutaj z Niemiec w tym roku, okej, przyszło mi tych mandatów, no bo tam zawsze się jeździło 8-8 i nie było problemu. Teraz jest, no to trzeba jeździć wolniej. <clears throat> Trzeba zwalniać na tych radarach i uważać, ale no we Włoszech słyszałem o dużych mandatach i starałem się pilnować. I to najbardziej wkurza, że to było 9 miesięcy temu, ja nie mam szans sobie przypomnieć, gdzie to mogło być, nie? Aż przyjadę, muszę w tych papierach tam zobaczyć. Załamać się można, no załamać. Jak myślicie nad robotą kierowcy, to se grubo pomyślcie. Bo pójdziecie sobie do Biedronki czy gdzieś robić i żadnego mandatu nie dostaniecie. A tutaj co z tego, że zarabiacie, jak was łoją na każdej stronie. No w tym roku to ja mam rekord po prostu z tymi mandatami. Totalny rekord. Ja tyle mandatów przez ostatnie, odkąd w Eko, no pracuję 10 lat, to ja nie miałem mandatów, nie? I w tym roku mam taką kumulację, że po prostu, a jeszcze mi 3 punkty dali. Masakra jakaś, normalnie masakra. Nie ruszamy. No co ja wam powiem? Koniec tygodnia. <laughs> Sobota do Włocławku. 16 km korka wypadek. No to jak jedziemy? Legnica. Na dół, tak lubię. Przez Dzierżoniowy i tutaj Nysa. Moimi rejonami. Stoję za Dreznem. Udało mi się przejechać za Drezno. Zawsze staję tutaj przed nim, taki fajny parking. Tylko że jak wieczorem później chcę ruszać, no to Drezno stoi zakorkowane. No to dzisiaj przejechałem to Drezno na zielono. <laughs> Ale tu jest jak zawsze młyn, dlatego sobie pojedziemy tą moją drogą. Wracam. Wziąłem sobie kawkę na Orlenie, no bo jest godzina taka jak jest, a coś mnie łeb boli. Ten odcinek jest tak z dupy, bo tak jak mówię, ten mandat mnie przytłoczył trochę. Ale pokażę wam, jakie znowu niebo jest z tyłu. No po prostu obłęd. Patrzcie, jaki zachód. No co tu wjeżdżam do kraju, to jest po prostu... Patrzcie, jak to wygląda. Jasny gwint, no coś pięknego. Ale fotkę by szło zrobić. No patrzcie na te chmury. Że ja znowu stoję na jakimś Orlenie, <laughs> to tutaj żadnej fotki nie zrobię. No niebo jest obłędne.
A my tu stoimy. No i zrobię jeszcze timelapsa, spróbuję tutaj z tej drogi powrotnej. Następny tydzień już wiem, że Szwajcaria. Więc no, dawno tam nie byliśmy. Ale chyba jadę w te rejony, co ostatnio tak widziałem. Że mam tu punkt zaraz przy granicy, a potem zjeżdżamy tam na dół. Tam gdzie byliśmy. No nie wiem, czy to te same punkty, czy nie. Będę musiał później sprawdzić. A jeszcze na koniec tak tu jadę i mi się przypomniały te lampki. Zaraz wjedziemy do tej wioski. <laughs> Zobaczymy, czy lampki świąteczne świecą. Jest lipiec, <laughs> połowa lipca, wakacje. Zobaczymy, jak tam w ogródku, czy mają pooświetlane lampkami choinki. Gdzieś to tu była chyba, w tej wiosce, jak dobrze kojarzę. Ale nie widzę na razie nic. Nie wiem, czy to tu za zakrętem nie był ten dom. Zaraz się okaże. Gdzieś to było, ale chyba... O, proszę, lampki, proszę. O, zobacz, ile lampek. <laughs> To nawet renifery chyba były, jak dobrze kojarzę. O Boże, jeszcze jeden tu gdzieś był. <laughs> Lipiec. Jeszcze gdzieś tu był ten jeden kawałek dalej. Przegiganty. No po co to sprzątać w sumie, nie? Ja nie wiem, czy to świeci na ten. Może to jest na te jakieś słoneczne panele i się to naładowało i to świeci, aż się nie rozładuje i przez to tak cały rok będzie świeciło. Póki tego nie posprząta. <laughs> Masakra, jeszcze ciekawe tam ten kawałek dalej, to był jeszcze jeden taki dom, aż zobaczę z ciekawości. Nie, chyba tu nic nie widzę, ale nie wiem, czy to jeszcze tu gdzieś za zakrętem nie będzie? Czy to już nie tu? Tu to gdzieś było chyba jeszcze ten jeden domek. Ale nie wiem, czy on jeszcze jest, czy nie. Kurczę, jedzie tu z przyczepą, są tu wertepy. Za chwilę wjedziemy w taką drogę. Są takie, no, nierówności. Chyba trzeba będzie go wyprzedzić, bo on jak tam ma jakieś szklanki i talerzyki i cokolwiek, to będzie musiał jechać pomału, żeby tego nie poczaskać w tej przyczepie. Będziemy go musieli zawinąć. Bo szybko żeśmy do niego dojechali, widać, że jedzie pomału po tych dziurach. No nie dziwię mu się. Bo nie chciałby pewnie poczaskać wszystkiego, co tam w środku ma, bo go ta kobieta go tam zeżre pewnie. <laughs> Jak i zrobi porządek w szafkach. No i tak jak myślałem, jest tu 70, on jedzie 40. Trzeba będzie go tu ciachnąć. Stara się jak może. <laughs> Ale no nie dziw się, ta droga to tu jest Saigon. No to jeszcze tu za chwilę się zacznie przy tej kopalni takie betony. A nie wiem, w dzisiejszych czasach, że jeszcze te drogi takie, to ona jest dość mocno uczęszczana i że nikt tej drogi nie chce naprawić, to ja tego nie rozumiem. Naprawiają drogi, gdzie naprawdę tam jest, nie ma tak źle, oni tam rozgrzebują, robią na nowo, a tu, gdzie naprawdę by się ten remont już przydał, to jest nic, nic, nic nie robią. No, teraz się zaczną takie wertepska. Gdzie jest teraz prostka, to go może ciachniemy, bo on tu teraz zwolni. Dobra, bierzemy. Królik, uciekaj! Patrzcie, jakie te króliki są dziwne. Czy zające, czy co to jest? A, poleciał, dobra. <laughs> Leci przed tobą tyle metrów, zamiast uciec na bok, to one zawsze tak mykają. No ale to i tak lepsze, bo to widzisz, że leci, a takie sarny, co to ostatnio przywaliłem, to ci nagle w bok wyskakuje i po zabawie, no. Jedziemy, głowa mnie boli, że po prostu zaraz mnie potarga. Zimno już, ludzi nie ma.